Strata, zdecydowanie strata dwóch punktów, bo myślę, że byliśmy dużo lepszym zespołem, aczkolwiek nie zawsze z tego wynika zwycięstwo, co, co dzisiaj było widać. No niestety duży niedosyt, ale, ale walczymy dalej.
Mieliśmy wynik jeden zero, niestety brakło wyłożenia bramki na dwa zero, to by na pewno uspokoiło spotkanie, no i z tego straciliśmy, no i strata dwóch punktów.
Przede wszystkim też zmiany, które byliśmy zmuszeni zrobić, trochę nam pokrzyżowały szyki, bo pewnym ustawieniem gramy przy tych stałych fragmentach, straciliśmy dwóch wysokich zawodników i, i trzeba było to jakoś korygować. Niestety nie ustrzegliśmy się błędu, ale, ale sam stały fragment to jeszcze nie jest gol i, i nie powinniśmy w ogóle doprowadzić do tego, że, że ten rzut rożny miał miejsce.
Na pewno jest, tak jak mówimy, jest może nie, pewien niedosyt, ostatnio fajne wyniki, czy, dzisiaj też była okazja następna do zdobycia trzech punktów, no niestety w poniedziałek jest następny mecz i kolejna szansa na trzy punkty.